35 tysięcy.
Ja widzę 10, ale dawaj.
35 tysięcy. To liczba, o której dowiecie się już po intro. Zaczynamy. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
Piotr Piwowar.
Codziennie o 5:30 z samego rana zaczynamy jedną z 35 tysięcy decyzji, które podejmujemy każdego dnia.
Z lekko otwartymi oczkami próbujemy trafić filiżanką oraz naszymi perlistymi głosami do was, aby ten dzień był lepszy od...
Poprzedniego. Dzisiejsza wskazówka brzmi: podejmuj mniej decyzji.
Aż te ręce nieopanowane o tej porze. Szczególnie o tej porze.
Liczba 35 tysięcy to liczba średnia, liczba decyzji, które podejmuje człowiek w ciągu każdego dnia. Wyobrażasz to sobie?
Żartujesz?
Tak, tych drobnych, nawet najmniejszych są to wliczone w te rzeczy. Że budzisz się rano i którą stroną nogi, <laughs> której łóżka wstać, którą nogę położyć na podłodze,
Aha, chyba. O, wdech, wydech chyba. Nie, bo tym... Tak. Mhm. Wstawać w ogóle, czy nie wstawać?
jaką herbatę wypić, którą trasą jechać do domu, ale czy wziąć łyżeczkę dużą czy małą do mieszania.
Słodzić, nie słodzić? Espresso, czy jednak latte? Kubek przeźroczysty, czy gliniany?
No, mnóstwo decyzji, niektóre podejmujemy na automacie, nawykowo.
A, no to się nazbiera. Mnóstwo. Tak? Nawyki?
Był świetny odcinek o nawykach RTCK Show, zobaczcie sobie koniecznie.
Koniecznie.
Nawet dwie części tego odcinka. Wiedza okraszona humorem do potęgi czwartej.
Ale się, kurczę, samo chwalisz? Dawaj.
Gdybyś nie był uczestnikiem tego show, to bym nie powiedział.
To byś słowa nie powiedział, wiem. Jedziemy, dobra.
Ale zdziwiło mnie to, że tyle decyzji podejmujemy.
Adrem.
Bardzo dużo.
No.
35 tysięcy. I to nas męczy, bo pod koniec dnia jesteśmy jak wyczerpany telefon.
Tak.
Jak bateria. Bo nasza siła wody, właśnie tak, siła woli cały czas opada w ciągu dnia.
Jak te króliczki z Duracella, które tak pum, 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 pum. A to się od ciebie chyba dowiedziałem, albo z tej żółtej książki, którą czytam cały czas, że wola to jest mięsień.
Nie?
Nie z żółtej książki, którą czytam cały czas. Że nasza wola jest jak mięsień, no nie? Że no.
Mhm. No popatrz. I my, jeżeli nie będziemy oszczędzać swojej energii w ciągu dnia, to nasza kreatywność będzie maleć.
Tak. Tak.
I popatrz, co właśnie najbardziej męczy? Podobno podejmowanie decyzji.
Mhm.
Tych drobnych, które cały czas. Stąd też ludzie tacy, którzy mają bardzo dużo na głowie, nazwijmy to sukcesu, ubierają się zawsze tak samo.
Aha. Albo zarobieni po prostu.
Zawsze <laughs> ubieramy się na czarno, żeby nie myśleć, czym ja dzisiaj wystąpię w RTCK Espresso.
Zawsze czarna bluza z tym samym napisem. Tak.
Zresztą to jest spójne z naszym komunikatem. Mocne espresso, które nadaje wyrazistość każdemu dniu.
Tak. Smak. Tak, dniowi. Fatigue, coś było kiedyś, mówiłeś.
<laughs> I to zjawisko, kiedy wyczerpujemy swoją siłę woli poprzez decyzję, jest zmęczeniem decyzjami, z angielskiego decision fatigue.
Fatigue to nawet tak brzmi.
Decision fatigue. Pod koniec tego odcinka Piotr wrzuci wam fragment RTCK Show, jak rapował.
Angielsko-francuski.
<laughs> Po outro, więc musicie to zobaczyć.
Fatigue. Kto dotrwa do outro, zobaczy porządny hip-hop.
Tak, stąd też ważne decyzje warto podejmować z samego rana, kiedy jeszcze nie jesteśmy na tyle zmęczeni.
Tak.
I
Ale proces decyzyjny podjąć wieczorkiem.
Tak.
Że rano zdecydujesz.
I żeby Na przyszłe dni mieć już luźniej, zastanówmy się, jak możemy ograniczyć ten decision fatigue.
Tak.
Po pierwsze, tak?
I Irek robi zakupy w poniedziałek na cały tydzień, później ma święty spokój.
Dokładnie. Więc nie podejmujesz codziennie tej samej decyzji, co masz wrzucić do garnka, tylko on już wie, że to, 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 bo sobie zdecydował raz w poniedziałek.
Tak. Szóstka Trojana RTCK Show, nie pamiętam, która.
Następnie w tej szóstce Torojana było o ubiorze, że właśnie przygotowuje sobie wieczorem, już nie myśli rano, co musi ubrać.
Tak. Tak. Tak.
Druga, trzecia rzecz, czy tam czwarta. Co robić w danym momencie? Jeżeli zaplanujemy wieczorem dzień i ustalimy sobie takie bloki czasu w kalendarzu, to już w ciągu dnia nie musisz myśleć, co ty chcesz zrobić, bo wieczorem wiesz, że to jest najlepsze, co doprowadzi cię do twoich celów, te rzeczy, te bloki, które sobie ustawiłeś w kalendarzu, więc zrób to i rano jedziesz z koksem kreatywnym.
Tak. Pomyślcie, jak ma Michał, jemu zegarek pipcy, jak następne wchodzą te taski.
<laughs> Odmóżdża mnie to. <laughs> Automatyzuje.
No nie, albo możesz być, wiesz, myślisz wtedy o rzeczach twórczych, a nie o kalendarzu.
No. No.
A on ci pipcy.
Inne decyzje. Sprawdzaj maile tylko raz dziennie.
To jest trudne.
Trudne. Niektórzy mają otwartą skrzynkę i cały czas patrzą, czy coś nie przyszło.
Tak.
To nie rzeczy tylko maili, ale też messengerów i innych takich komunikatorów, nie?
Tak, w ogóle powiadomień. Tak.
Też można ograniczyć liczbę podejmowanych decyzji poprzez wybór jednego miejsca, gdzie się zaopatrujesz w dane rzeczy. Załóżmy, masz ulubioną markę odzieży i tylko z niej kupujesz nowe ciuchy, nową kolekcję i tak dalej.
Tak.
I nie myślisz, że dobra, to kończy mi się sweterek, wypruł się już, skulkował z jedną wielką kulką i chciałbym coś nowego.
Tak. Tak. Tak.
No to nie myślisz, gdzie to znaleźć, tylko wiesz, że idziesz do tej firmy Uduś, no, czy tam, <laughs> no i z niej korzystasz.
Ludwik Vuitton. Ludwik Vuitton. Ludwik Vuitton.
Masz też tam rabaty i tak dalej, więc to jest ograniczenie tej decyzji.
Tak. Tak.
Niektórzy doprowadzają nawet do tego, że jedzą zawsze te same posiłki, na przykład na śniadanie. On wie, że zawsze je owsiankę na mleku owsianym.
No jest to pomysł. Jakim mleku?
Owsianym.
Aha, owsianka na owsianym. No trochę się rozmarzyłem.
Jeżeli budujesz jakąś markę osobistą, czy też firmową, ogranicz się do jednej platformy, którą zaczniesz rozwijać na początku.
Aha, aha.
Nie trać swoich decyzji na decydowanie, co masz tu robić, to skup się na jednej, no nie?
TikTok, Instagram, Face, YouTube, Twitch.
To właśnie. I inna sfera to automatyzacja. To jest to, co ty lubisz, w tym, czy tu brylujesz na parkiecie, jesteś lwem automatyzacyjnym.
Uwielbiam to. Dokładnie, tak, wsadź w nawyki w elektronikę, wychodzi automatyzacja. No tyle można by spuścić na to zasłonę milczenia, po prostu.
Dlatego, aby mieć więcej energii w ciągu dnia, podejmujmy mniej decyzji.
Tak.
Przygotowujmy sobie wszystko dzień wcześniej, żeby każdy dzień przeżyć jak najbardziej kreatywnie i nie przejmować się zbytnio tymi drobiazgami, które trzeba w kółko decydować.
Tak.
Automatyzujmy wszystko, co się da.
Czyli po espresso, chleb z masłem i z powrotem do łóżka.
Ciekawi jesteśmy, jakie wy rzeczy chcielibyście zautomatyzować, co można usprawnić, żeby mniej decyzji podejmować. Dajcie znać w komentarzu.
Tak, to nas ciekawi.
Piotrze, a kawa zielona czy czarna? Kawa, herbata zielona czy czarna?
Ciepła. Ja to tu nie mam preferencji.
No widzisz, ale jak cię ktoś zapyta, to tak chwilę masz takie spięcie.
Jaką mi zrobisz, piję. Aha, jak mi... A tak. A ty zawsze pytasz? Zawsze wiesz?
Kurczę, nie wiem. No właśnie też nie.
No. No herbatę wiem. Kawę zawsze wiem, że z mlekiem.
Nawet te najdrobniejsze decyzje.
O, z kawą jestem, chłopie, wierny jak Tommy Lee Jones.
Johnny on the rack.
Biała w bukłaku. To jest to, co lubię.
Dobrze, więc to był przykład nawet tej drobnej decyzji, która nas...
O 5:30 rano. Nie pamiętam, kiedy wstałem o tej porze.
Dobra, no to chyba kończymy.
Chyba na pielgrzymce do Częstochowy. Jedziemy.
Cześć.
Teraz będzie z dźwiękiem. Sza, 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 sza.
Miktonem SLV. Szukamy tyle pakadi osowi. Zimy mapę, akademata łatwo. Akadema.